Cześć, witajcie. Przychodzę znowu z takim filmem, jaki nagrałam ostatnim razem. Powtórka z rozrywki. No, no i cóż poradzić na to? Przychodzę znowu z nowymi perfumami. Na moje usprawiedliwienie, wy mi zawsze mówicie, żebym się nie usprawiedliwiała i nie tłumaczyła, no ale coś tak widocznie taka potrzeba. Nie, no bo mam takie pewne zastrzeżenie do tych zakupów. Wszystkie nowe perfumy, które Wam dzisiaj tutaj zademonstruję w tym filmie, to są perfumy low cost. Zaczynamy, nie przedłużamy. Ja ostatnio mam fazę, tak zwaną fazę na tak zwany tytoń, tabacco po włosku. I tutaj proszę bardzo, wynalazłam coś takiego. Tak naprawdę to ja już te perfumy wszystkie, nie tylko te, które dzisiaj Wam pokażę, to ja już je ym, znałam z widzenia. Tak to też mogę nazwać. No co ja dzisiaj z tym tak mogę nazwać, powiedzieć? No tak to się po prostu wydarzyło, że ja już za każdym razem, jak byłam w tej perfumerii, gdzie je kupiłam, to ja podchodziłam do tego zapachu i go sobie wąchałam, testowałam, nakładałam na połacie skórne, wracałam do domu, wąchiwałam się przez całą drogę. No i doszło do tego, że w końcu kupiłam tego tu, gagatka i inne pozostałe. Czyli marka włoska i tak a propos, to tutaj będą dzisiaj perfumy i makijaż yy, włoskich marek, wszystko to będzie, takich włoskich marek low cost, które bardzo łatwo tutaj na terenie Włoch znaleźć w takich najpospolitszych perfumeriach. Coś można to porównać tak jak na przykład no w Polsce, co to tam, Rossmann na przykład, czy jaka tam inna, Hebe. Takie perfumerie ba, najpospolitsze, najpo, najpopularniejsze. Wchodzimy i znajdujemy te perfumy z łatwością na półce. To tak samo te, które Wam dzisiaj pokażę. Tylko jeden zapach będzie francuski, ale to przyjdzie jego kolej. Skupiamy się na tytoniu tutaj. Tabacco, woda toaletowa dla mężczyzny. Zaznaczyli, że dla mężczyzny, ale jak wiecie, ja na takie zaznaczniki w ogóle nie zwracam uwagi. Piszcie sobie co chcecie, mówcie sobie co chcecie, ja i tak będę robić swoje.
No i tutaj mamy Gandini od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku już tutaj produkował perfumiczki na italiańskiej ziemi. Proszę, w ogóle to ładne to pudełeczko, co? Takie ma tutaj listki, jakby takiego zeschniętego tytoniu wokół, wysuszonego tam zeschniętego. Ty to zawsze nazwiesz brutalnie wszystko. A jak w środku butelczyna? Proszę. Staram się nie trząść, bo zauważyłam, że czasem y, tak wam tutaj wymachuję i cóż, potem się dziwię, że aparat nie zoomuje. No to dobra, no to stoję cicho. Czyli tak, mm, kolor ja też tak się kojarzy z takim wysuszonym liściem tytoniowym, co? Ale tak naprawdę to w tej kompozycji tutaj, wśród tych akordów nie ma liścia tytoniu, tylko jest kwiat. No. Ale te perfumy, to ja Wam powiem, że to jest bardzo ładna kompozycja. Przede wszystkim nutki w ogóle nie brudne, nie męczące. To jest taka wyrafinowana elegancja. Widzę tutaj jakiegoś mężczyznę, takiego schludnego, elegancko ubranego. W dzień raczej, może nie już wieczorowa pora. Chociaż gdyby chciał, zakładaj te perfumy kiedy chcesz i musisz je nakładać. Dlaczego ja się najpierw powiedziałam, że ja będę ich używać, a teraz sobie wyobrażam mężczyznę? No ale dobrze, jeśli... Kobieta też, kobieta też, no ale jakoś tak ten mężczyzna, kurczę, no jednak już ten mózg, ta wyobraźnia została sprofanowana takimi wyobrażeniami powszechnymi i społecznymi. Społeczne wyobrażenie zagórowało, wy-, przeważyło nad wyobraźnią. No dobrze, chodzi mi o to, że te perfumy, jeśli dla mężczyzny, to dla mężczyzny, jeśli dla kobiety, to dla kobiety, ale w każdym razie jakakolwiek osoba nałoży na siebie ten zapach, będzie w nim elegancka, schludna i taka z takim allure, troszkę takim nawet dostojnym i lekko na dystans, bo w tych perfumach jest wanilia w bazie, ale przez długi czas pozostają takie aromatyczno, eh, chociaż to jest tutaj to takie przełamanie kremowe, po prostu tak ładnie tutaj te nutki wyważono, że to jest y, ani nie przesłodzone, ani nie zbytnio wytrawne. No po prostu złoty środek tutaj został znaleziony, jak to skomponować. I chciałam Wam też powiedzieć coś takiego, że ja wyczuwam w tych perfumach nutkę Yy, takiego świeżego migdała, yy, ze skórką koniecznie, albo jak jest ziarenko, yy, w, na przykład w tej, w brzoskwini. Jak jest brzoskwinia i ma w środku to swoją, tą swoją pestkę, a w środku pestki jest jeszcze jeden taki podobny do migdała, taki zalążek i to ma taki charakterystyczny, może tego nawet powin-, nie powinno się jeść, ale ja to czasami zjadłam <laughs> też. I to jest taki smak takiego właśnie zielonego migdała jeszcze świeżutkiego i ta skórka migdałowa albo tej pestki z samego wnętrza epicentrum brzoskwini. To jest taka nutka, taki smako zapach. No i jeszcze tutaj dodatkowo mm, różne aromatyczne nuty, przede wszystkim no ten kwiat tytoniu, ja myślę, że to on ma, to on jest odpowiedzialny za to moje wrażenie gorzkiego migdała. Dzięgiel, mięta, lawenda, kwiat pomarańczy, piżmo, drzewo sandałowe, cedr, bursztyn, wanilia. Doskonała mieszanka tych nutek takich aromatycznych z takimi bardziej przytulnymi i puchatymi nutami bazy. Bo tu i drzewo, i ta bursztynowa żywica, piżmo, wanilia, no wiecie, to jest wszystko tak zblendowane, że świetna kompozycja. No ja myślę, że tu jednak mm, czuć ten pierwiastek męski, ale zależy właśnie, jakie wrażenie chcecie uzyskać y, na skórze i jak te wasze skóry zachowają się, kiedy nałożycie na nie męskie perfumy. No tutaj się zwracam oczywiście do kobiet, no bo mężczyzna, no to wiadomo, chyba raczej woli, żeby pachniały męsko na nim perfumy, no zresztą nie wiem. Ale jeśli wasza skóra, tak jak moja, ma skłonność do wysładzania i łagodzenia takich bestii nutowych, zapachowych, no to nie przejmujcie się tutaj to, tym napisem for men, tylko sobie możecie też używać y, tego tutaj Tabacco. Dobrze, chyba wystarczająco opowiedziałam o tych perfumach, a tak w ogóle to cały czas poszukuję, bo mam właśnie taką fazę na, jak, na jakieś mieszanki tytoń z towarzystwem. Z towarzystwem czego?
Troszkę mi się przejadł tytoń w towarzystwie, tak jak tam u Toma Forda jakaś wanilia, tak, tak na słodko, to mi się to przejadło. Ja teraz szukam y, takich innych połączeń. No na miód jeszcze bym się zgodziła i szczególnie szukam i już właśnie się zastanawiam, czy czasem nie zamówić y, takich perfum Tabac Rose B D K, jeśli dobrze pamiętam tytuł. No takie połączenie róży i mm, tytoniu to też bardzo bym chciała wypróbować. No tak wiele perfum z tymi dwoma nutkami nie znalazłam i też myślałam, czy czasem sama nie pobawić się i nie stworzyć dla siebie takiego zapachu. No ale to jeszcze tam, no jak będę chciała, to to zrobię jeszcze tam. Kiedyś to byś nastąpi. A tak w ogóle to mogłabym też spróbować tego tutaj tabaka połączyć z jakąś moją różyczką, których mam bardzo wiele w kolekcji. Kolejne perfumy to właśnie są te, które są made in France, francuskie. I tutaj szybciutko je otworzę. To nie są y, zakupy w ciemno, bo ja te perfumy, tak jak tu powiedziałam już, dlaczego ty się, kobieto, powtarzasz? No może ktoś nie zrozumiał, to jeszcze raz powiem. Ja już je testowałam parokrotnie w perfumerii. Teraz coś takiego. To są perfumy w ogóle wszystkie za grosiczki, mogę tak to powiedzieć. Bo te na przykład Tabacco to kosztowały jakoś jedenaście euro, czyli no w okolicach czterdziestu złotych. To też, to, to chyba nawet poniżej dziesięć euro, może siedem, coś takiego. No i to jest Ulric de Varens Gold Issime, woda perfumowana francuska. Dla niej, dla kobiety. No i tutaj mamy taką torebeczkę. Torebeczkę, nie wiem, czy ufać temu koreczkowi i chwytać, ale dobra, nie spadnie to raczej. No, nawet się tutaj ta, ten uchwyt tej torebeczki rusza. A, no to się to nie ściąga, nie, nie, nie. Tutaj już od razu mamy psikaczek tutaj. Dobrze. Tak jak kiedyś, co to była za marka? Ma-, Mabuzę chyba. Też było coś takiego, że tak chciałam urwać to, a to było przyczepione na stałe, więc już mam doświadczenie i po raz drugi tego nie zrobię. No i te perfumy, gdzieś tutaj... O, to jest, to jest na styl Chanel numer pięć, tylko że z cytrynką. Takie bardziej soczyste, szumiące i energetyczne jeszcze. No może już nie tak strasznie vintage jak Chanel numer pięć, bo jest ta cytryna.
Ale to jest takie musujące. No tutaj aldehydy takie świetliste, oczywiście w nutach głowy też są. Perfumy z lat dwutysięcznych, tak to zostało napisane na... Gdzie ja tą cytrynę zobaczyłam? Nie ma jej w nutkach, ale to jest taki efekt, jakby to była cytryna. A to są chyba takie naprawdę mm, świeżutkie, aż ostre aldehydy na początku, które przycho- przychodzi na myśl jakaś cytryna. Czyli aldehydy, nuty pudrowe, ylang ylang, ryż, fiołek, jaśmin, kwiat afrykańskiej pomarańczy i róża. Jak widzicie, no mamy tutaj mieszankę aldehydów, tych nut pudrowych i ryżu. I to są takie trzy nutki, no może puder i ryż, bardzo taki przytulny, ale te wszystkie kwiaty razem z aldehydami sprawiają, że te perfumy robią się bardzo, bardzo świetliste, energetyczne i później pięknie, tak miło i no, tak robią po prostu miło na, na głowę, <laughs> jak one się ułożą na skórę. To jest taki zapach, który w ogóle mnie nie denerwuje, żadna nutka tutaj w nich. No i żeby takie perfumy jeszcze low cost można było kupić, bo to już się dzisiaj tak nie zdarza, żeby takie aldehydy świetliste, pudrowo-kwiatowe można było tak kupić za takie pieniądze. No dzisiaj już nikt czegoś takiego nie robi, bo dzisiaj to low cost to tam kupisz jakąś pralinę, jakąś wanilię, coś takiego. W takich zapaszkach po parę euro czy tam parę złotych. No a to jeszcze się ostało na tym rynku, jeszcze jest od tych lat dwutysięcznych cały czas dostępne, więc czemu nie? I w ogóle no, był, było lekkie zdziwienie, kiedy popsikałam się tymi perfumami i zobaczyłam, jak, no, jak one pachną i jak później ta moja skóra y, pachniała. No ja wiem, to są wszystkie perfumy tanie. One może nie mają jakiejś wielogodzinnej projekcji i nie trwają na skórze przez cały dzień, no ale przez to, że one tyle kosztują i nie są zrobione źle, nie ma tutaj tych takich nutek wkurzających, brudnych, więc ja myślę, że no nie szkoda się nimi dopsikiwać w ciągu dnia, no, no bo, no bo kompozycje same w sobie prima sort. Przechodzimy dalej. I kupiłam taką malutką pojemność, no bo niestety zdaję sobie sprawę, czasami udaję wariata i nie wiem, o, że nie wiem o co chodzi, tak sobie Tak, no, ale o co chodzi, no? Ale ja tak naprawdę wiem, o co chodzi. I dlatego kupiłam tylko trzydzieści mililitrów takich oto perfum. Ja już mówię, że to są perfumy bardzo świeże. Równowaga w przyrodzie musi być, bo jak wiecie, mocnych zawodników ci u mnie dostatek. Ech, no dobrze. No i rozpakujemy tutaj. W ogóle jestem ciekawa, jak taka... Jejku, jaka jesteś śliczna. Ojej, ojejku, no. No, no, no. No ja chyba zacznę kupować takie trzydzieści mililitrów. No zobaczcie, jak taka miniaturka, jaka ona jest urocza. Powiedziałam specjalnie urocza, bo te perfumy noszą nazwę Adorabile, czyli urocza. Przeurocza jesteś, tak. Furla. To taka włoska znowu marka, która przede wszystkim specjalizuje się... Ym, ty, świeże, świeże, ale jak doleciały. Specjalizuje się w robieniu torebek, takich eleganckich, no wyrafinowanych, włoska elegancja torebkowa. Mm, no, tu z kolei mamy zapach typowo kobiecy. No ja jednak mężczyzny w tej tutaj Adorabile od Furli to nie widziałabym. I jakie to te nutki? To może ja już... W ogóle zapach z tego roku, tak, dwa tysiące dwudziesty piąty, ten rok mamy, jakby ktoś nie wiedział, taki troszkę z tych takich dziwnych roków, no ale miejmy nadzieję, że zbyt dziwny niż do tej pory to on się nie okaże. Ale nie mogę przestać się tutaj wpatrywać w tą buteleczkę, w ten flakonik, no. Jeszcze z tyłu wam pokażę. Też tutaj te kwiatuszki są. Daj, rób zooma, trzymam prosto, co? Mnie tu nie ma. O, piękna, piękna, jak taka, jak taka porcelana kuchenna, tylko że nie na przykład tak jak ta z Bolesławca, gdzie ozdoby, tam kwiatki, kropki i tak dalej były niebieskie, to tutaj mamy takie właśnie, no w formie kwiatuszków narysowanych. Tak, tak, dobra, koniec, Anka, skup się. Czyli tak, nektarynka, konwalia, cytryna, goździk jako kwiat, róża i molekuła helwetolit. Nie znam się na tych nowoczesnych molekułach używanych w perfumiarstwie. Musiałabym gdzieś jakieś profesjonalne artykuły poczytać później. A w ogóle to mam taką książkę, ale po włosku. No ale dobra, dobra, czytaj dalej. Cedr, drzewo sandałowe, wanilia. Coś ostatnio Ten, ta baza cedr, drzewo sandałowe, wanilia, bardzo podobnie jak tutaj w tych tytoniowych. No i ja powiem Wam tak, że to są naprawdę bardzo kobiece, no tak jak powiedziałam, świeże, dzienne perfumy, kwiatowo-owocowe, ale też z taką swoistą głębią i elegancją. No nie, no ja powiem, że no bardzo, bardzo ciekawe, no. Ciekawe, czy w ogóle utrzymają się na rynku, ale flakonik mają bardzo zachęcający. Czy ja mam Wam je polecać? No coś takiego to już było. To już było, bo jestem szczera, to już czuliśmy. Ale gdyby ktoś tam przydarzył się znienacka, nagle wszedł do perfumerii, nigdy nie interesował się perfumami i nie wiedział o tym, że takie kompozycje to już były kiedyś, powąchałby, spróbował na skórze, to ja myślę, że mógłby się zakochać w takiej kompozycji, bo to jest coś takiego, co nigdy się nie nudzi. Takie uniwersalne perfumy dla kobiet. Na dzień, na noc, na każdą porę dnia. Dzień, noc, pora niczyja. Taka książka. Zapomniałam, kto napisał, no ale nieważne. Ale właśnie na takie coś. Na kiedykolwiek. No, czy one się utrzymają na rynku? No tego nie wiem, bo coś nie widzę, żeby na przykład różne tam youtuberki perfumowe, youtuberzy i tak dalej, inni ludzie na innych platformach społecznościowych opowiadali o tych perfumach tak jakoś namiętnie marki Furla. No nieczęsto się to zdarza, ale ja mam właśnie obok siebie, nie w moim mieście, tylko niedaleko, taką perfumerię, którą wynalazłam i w której jest tak wiele takich włoskich marek. Nie są to perfumy, nie mają cen wygórowanych. Niektóre troszkę niższe, niektóre troszkę wyższe, ale też już do przeżycia. I ja po prostu tam, tam jest dla mnie raj perfumowy, ja tam sobie lubię wejść, tam jest tak fajnie, że nie trzeba wołać ekspedientki, pani sprzedającej, żeby ci podawała perfumy i tak stała nad tobą i patrzyła na twoje reakcje. Ja czegoś takiego bardzo nie lubię w perfumeriach. Lubię, jak samemu można sobie perfumy potestować na skórze, czy tam gdzie się chce. A jak przyjdzie taka kobieta właśnie sprzedająca, to ona ci to od razu na skórę twoją nie nakłada, tylko ci robi sama na tych bloterkach. Pic na wodę, fotomontaż. Nie, nie. Ja właśnie lubię te perfumerie za to, że sama tam wlezę, wy, Wy-, wyszpieguję, co mi się podoba, nasycę się, połacie skórne zapełnię na obu ramionach, przedramionach, dłoniach, a nawet kostkach i wyjdę usatysfakcjonowana. I zawsze jakąś głupotkę low cost wyniucham. No i ostatnie perfumy na dzisiaj. Też włoska marka, która niewiele kosztuje. Robi takie kompozycje, niektóre wydaje mi się, że to są jej osobiste kompozycje, czyli ona wymyśla te zapachy, szczególnie te dawniejsze. Ta tutaj kompozycja, no zaraz jeszcze zobaczymy na fragrantyce, czy do czegoś jest podobna, ale tak jak ją wąchałam, testowałam w sklepie, to nie przypominała mi niczego, co znałabym już. No i tutaj mowa o Sergio Tacchini, a perfumy nazywają się Bella Donna. No i tuż, no Bella Donna, piękna kobieta, no, no. No cóż innego, no. Dobra, otwieramy. O, tutaj mamy taki kolor, amarant jakiś, jakaś głęboka, no cóż to za, no amarant, chyba dobrze powiedziałam. Fuksja to raczej nie, bo fuksja bardziej mm, taka, no jaśniejsza i bardziej intensywna. No dobrze, kobieto, co ty się tutaj teraz będziesz nad kolorem rozwodzić? Buteleczka jaka jest, każdy widzi. Ciemna różowość, purpura, o! Dobra. O, dzióbek ci się przykrzywił. No i właśnie to tak jest w tych takich um, low cost kompozycjach. Dobra, Anka, może ty już tego nie prostuj, bo jeszcze bardziej skrzywisz i dopiero będzie. Zobaczymy, czy psika. Jak psika, to nie szkodzi. O, psika. No i to też jest typowy kobiecy zapach. Powiedziałabym, że może bardziej już na... O, przypomniałam go sobie. Tak, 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 to jest to. Już bardziej na wieczór. Tutaj mamy takie nuty bardziej już upojne. Na pewno jest kwiat liang liang. No to już jest chyba jeden z tych najbardziej upojnych kwiatów, jakiekolwiek istnieją. Mm, teraz też wyczuwam jakąś taką zieloność. O, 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 patrzcie, patrzcie. Nuty głowy, czyli nuty zielone, nie pomyliłaś się. Bergamotka i pomarańcza. Mhm, mhm. Serce, tuberoza, heliotrop, kwiat pomarańczy, liang liang. Zobaczcie, jakie Imponujące, takie bardzo intensywne kwiaty wybrano do tej kompozycji. A baza to piżmo i drzewo sandałowe. No jednak tu się wszystko koncentruje na kwieciu, na tych nutach zielonych, troszkę tych soczystych cytrusów. Baza leciutka. I zobaczymy, do, czy one do czegoś są podobne. Mm, mało, mało. Jest tutaj ta czerwona diwa od Ungaro i perfumy od Tesori d'Oriente, które nazywały się, nazywają, bo jeszcze są, Hammam. No a Hammam to chyba było podobne do jakichś perfum od Yves Saint Laurent. To też takich kwiatowych, ale teraz nie pamiętam do których. Do Paris, do Paris, o, o, chyba do tego. No i rzeczywiście tu jest bardzo kwiatowo i upojnie. No to tylko dla tych z Was, którzy i które przede wszystkim, bo jednak tutaj to kobieta, kobieta, lubią kwiaty w perfumach. Bardzo dużo, bukiety, bukiety takie po prostu, aż, aż to nie możemy tego udźwignąć. To jest taki zapach. No, no i też właśnie się zdziwiłam, że dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, opinii o nich niewiele w internecie. Yy, przypominają jednak takie dzieła troszkę też z dawniejszych lat. No i widzicie, co ja zrobiłam? No ja właśnie wyszukałam, ten mój nos wyszukał, bo ja tam nie, że ja tylko te perfumy niuchałam, wąchałam i tak dalej, ale same takie kompozycje troszkę na taki dawniejszy styl. No widocznie taki jest mój gust olfaktoryczny i to mi się podoba. No co tu poradzić na to? Ale ten flakonik to najpiękniejszy tu dzisiaj. Ty wygrywasz pod względem flakonu. No ten Tabacco też taka prostota, elegancja, też ładny. No takie coś to tak powiem, że tak nie za bardzo do mnie przemawia, ale co poradzić. No taki to, to też tam może być. Dobra. <laughs> W każdym razie tak kolorystycznie to coś dzisiaj ta pur-, purpura dominowała i amarant, co? No i troszkę złota. Tutaj te dwa kolejne. Troszkę złota. Miałam w tym filmie pokazać Wam jeszcze moje zdobycze makijażowe, ale rozgadałam się za bardzo i przesuniemy to na jakiś inny film. Może w międzyczasie jeszcze coś perfumowego dojdzie. Zobaczymy, bo ja tam do tej perfumerii bardzo lubię chodzić i ja mam tam jeszcze jedne na oku, które wynalazłam. Też zupełnie coś nieznanego na rynku. Nie słyszałam o nich, żeby ktokolwiek, gdziekolwiek o nich opowiadał. No, zainteresowały mnie. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Jak zwykle czekam na komentarze. Możecie zostawiać kciuki, hajpy, cokolwiek chcecie. Trzy słowa możecie napisać. Rób ta co chce ta. Dziękuję i do następnego. Cześć!